Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa. Dnia w stycznia 2025 roku. Po. Rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z dnia 31 grudnia 2024 roku. zmieniające rozporządzenie myśli regulamin urzędowania sądów powszechnych na podstawie artykułu 41 paragraf 1 ustawy z dnia 27 lipca 2001 roku. Myśli prawo o ustroju sądów powszechnych Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 334 i punkt 7 zarządza się. Co następuje? Paragraf punkt pierwszy w rozporządzeniu Ministra Sprawiedliwości z dnia 18 czerwca 2019 roku. Myślnik regulamin urzędowania sądów pomyślnik przewodnik dziennik ustaw z 2024 roku. Pozycja 867 i punkt czwarty wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy paragraf. O ustawie 2 otrzymuje brzmienie. Punkt drugi w razie potrzeby uzasadnionej rozmiarem zadań w sądach apelacyjnych i okręgowych mogą być stworzone oddziały kadr i gospodarcze. Pochyla się ustawie. Punkt 2 paragraf 21 ustawy 2 otrzymuje brzmienie, punkt drugi w razie potrzeby uzasadnionej rozmiarem zadań, w szczególności ze względu na liczbę stanowisk orzeczniczych i urzędniczych, w sądzie rejonowym można utworzyć oddziały finansowe, kadr i gospodarcze. Punkt trzeci, paragraf 30 w ustawy 1 punktu 6 otrzymuje brzmienie, punkt 6 zapewnia przestrzeganie przez podległych pracowników zasad ochrony i bezpieczeństwa budynków sądów. Punkt czwarty, Paragraf 31 w ustawie 2 punktu 3 otrzymuje brzmienie. Punkt trzeci, Zapewnienie ochrony i bezpieczeństwa budynków sądów w zakresie niepowierzonym prezesowi sądu, w tym ogłaszanie ewakuacji sądu. Punkt 5. Paragraf 65. Dodaje się ustawie 3 w brzmieniu. Punkt trzeci, Przepis ustawy 1 stosuje się odpowiednio po wydaniu aktu delegowania sędziego do pełnienia czynności lub prowadzenia zajęć poleniowych krajowej szkole, sądownictwa i prokuratury. Punkt 6. Paragraf 68 w ustawie 1 punktu alif. To otrzymuje brzmienie co najmniej 75 myśli dla zastępcy przewodniczącego wydziału liczącego powyżej 15 orzeczników, koordynatora do spraw mediacji w sądzie okręgowym, którego obszarze właściwości limit etatów sędziowskich wynosi nie mniej niż koordynatora do spraw współpracy międzynarodowej i praw człowieka w sprawach cywilnych albo w sprawach karnych, rzecznika dyscyplinarnego, ministra sprawiedliwości oraz sędziego, któremu powierzono orzekanie w sprawach prowadzonych na podstawie konwencji haskiej i otrzymują brzmienie. Co najmniej dziesięć i nie więcej niż piętnaście miesięcy dla sędziego delegowanego, do pełnienia obowiązków głównego specjalisty w Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury lub prowadzenia zajęć poleniowych w Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury i co najmniej pięć i nie więcej niż dziesięć miesięcy dla sędziego delegowanego do pełnienia obowiązków dyrektora Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury, jego zastępcy, kierownika działu albo sekcji w Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury. Dziennik ustaw punkt siódmy, paragraf 73 po ustawie czy dodaje się ustawie o brzmieniu. 2. Przepis ustawie czy stosuje się odpowiednio do rozpoznania sprawy, o której mowa w artykułu 49, paragraf 4 ustawy, punkt 8 w paragraf 120, w ustawie 1 po punktu 8 dodaje się punktu a brzmieniu, a informacja, o której mowa w artykułu 54, paragraf 15 ustawy. Paragraf punkt 2 prezesi sądów w terminie jednego miesiąca od dnia wejścia w życie niniejszego rozporządzenia dostosują we strukturę organizacyjną sądów do przepisów rozporządzenia zmienianego w paragraf. Brzmieni na danym niniejnie rozporządzeniu. Paragraf punkt trzeci przysąsi sądu w terminie jednego miesiąca od dnia wejścia w życie niniejszego rozporządzenia dostosują podziały czynności do przepisów rozporządzenia zmienianego w paragraf brzmienie na danym niniejszym rozporządzenie. Paragraf punkt czwarty do sędziów, którzy wejścia w życie niniejszego rozporządzenia są delegowani do pełnienia czynności lub prowadzenia zajęć w krajowej szkole sądownictwa i prokuratury stosuje się przypis paragraf 65 ustawy czy rozporządzenia zmienianego w paragraf 1 paragraf 5 rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym pod dniem ogłoszenia Minister Sprawiedliwości Albodna